Pozdrowienia ze szczerego pola. Słuchajcie, jaram się jak ruski czołg po spotkaniu z Javelinem, więc będzie super nieprofesjonalny film. Pierwsze wrażenia, bo właśnie jadę od importera. Co my tu mamy? Pistolet. Zastawa M70 7,65. Taki kaliber, czyli ten najmniejszy pistoletowy. Nie, jest jeszcze mniejszy, jest 6,35. Tak, kochani, to jest prawdziwa broń, na pozwolenie. I teraz wszyscy ci, którzy kupują wiatrówki po 2000, niech chwilę nam pozazdroszczą, nam posiadaczom pozwolenia. W detalu, w sprzedaży 375 zł polskich. Pistolet plus magazynek. Nie masz pozwolenia, to szybciutko sobie rób, to ci leśny takiego pistolca za 375 zł przywiezie. Spodziewałem się, że to jest mniejsze, wiecie, ja mam dużą łapę. A to jest no, zdecydowanie większe od P64. Solidny kawał żelaza. Ale to nie wszystko. Otóż, co ja przede wszystkim wiozę? Przede wszystkim to wiozę karabinki PSL. Kaliber mosinowski, układ mechaniczny kałaszowy, wygląd SWD. Słuchajcie, one są w stanie mint, igła. Co mu wystaje z lufy. Też się dziwiłem, po co żeście, mówię, tutaj jakiś papier wepchnęli. Otóż PKB LIK to jest papier nasączony LIK, lotnym inhibitorem korozji, na wszelki wypadek. Mamy tych PSL-i seteczkę. Każdy z nich jest zabezpieczony. Każdy z nich w takim pięknym stanie. Ja nakręcę jeszcze profesjonalny film. Postrzelamy sobie z tego karabinka. Zobaczymy, jak z jego celnością. Czy to, co mówią o zbyt cienkiej lufie i utracie skupienia po wystrzeleniu 20 szybkim ogniem, to prawda. Ale kto by 20 szybkim ogniem z tego strzelał? W każdym bądź razie w komplecie z tym karabinkiem, a z tego co wiem, to będzie kosztowało chyba coś w granicach 7,5 tysiąca za komplet. Mamy co najmniej jeden magazynek, jeszcze importer nie przeliczył, więc jest szansa, że będzie ich więcej, na przykład po dwa do każdego, ale nie obiecuję. Jest oczywiście olejarka i co najważniejsze jest optyka. Jest rumuńska wersja lunety PSO 1, nazywana LPS. Lunety też są w bardzo dobrym stanie. To nie takie szroty, jak żeśmy mieli w sprzedaży chyba, nie wiem, 6-7 lat temu. No i to jest komplet.
Masz tutaj szynę, masz jaskółkę i sobie tą lunetę montujesz. No ja uważam, że cena jest adekwatna. W dodatku mamy amunicję po niecałe 2 zł do tej broni, więc to jest tania zabawa. No, w cenie amunicji 223 strzelasz sobie celnie na 100, 200, 300 metrów, na więcej podejrzewam nie. No bo to jednak ma swoje ograniczenie, chociażby ten mechanizm rodem z AK. Ale taki stan, no podejrzewam, że jeśli było strzelane, to minimalnie. Nie, nie sprzedaję jej jako broni nowej, sprzedaję jako broń używaną w stanie idealnym. No, to takie pierwsze wrażenia. A jak będę miał chwilkę czasu, to nakręcę film generalnie o tym modelu i skąd to się wzięło i czy cieszy się dobrą opinią. Dobra, zostawmy PSL-a, ale ten pistolecik, no powiedzcie mi, czy była w Polsce broń krótka w takiej cenie kiedykolwiek. 375. Tak. Tyle. Leśny kończy. I pamiętajcie, że jeżeli nie masz pozwolenia na broń, a chciałbyś sobie nabyć takie coś, takie bardzo małe, fajne, poręczne, albo takie długie i szpanować przed kolegami takim pseudo SWD-em, no to ja bardzo chętnie pomogę wyrobić pozwolenie na broń. No i tyle, panie. Trzymajcie się. Cześć.